Witam po raz kolejny. <clears throat> Dzisiaj też będzie odcinek taki trochę, trochę powtórkowy, ale tak jak wspominałem, żeby być ciągłość, żeby, żeby opowiadać o swoich podróżach tak w miarę zgodnie z, z tego, z biegiem czasu, no to trochę, jeszcze raz trochę się powtórzę. Chociaż przeskok będzie spory, bo mamy rok dziewięćdziesiąty, mamy rok dziewięćdziesiąty, ja wracam sobie Skodą sto S z, z Węgier, właśnie dlatego ubrałem się tak, sweterki, bo z, na Węgry, tak, w osiemdziesiątym dziewiątym rozpadł się ten nasz P R L i można było już jeździć bez żadnego zaproszenia na, do, do krajów tych K D L-u, oprócz Związku Radzieckiego, bo Związek Radziecki rozpadł się w dziewięćdziesiątym pierwszym roku, w grudniu dopiero, nasz w osiemdziesiątym dziewiątym, dlatego no, przez te dwa lata do Związku Radzieckiego jeździło się jeszcze na zaproszenia, na przykład, natomiast na Węgry można było jeździć bez zaproszenia, nawet bez voucheru. No więc nagminnie zaczęliśmy jeździć na Węgry i głównie, mówię, po ciuchy i tak jak założyłem taki sweterek, bo te sweterki takie damskie, rozpinane, to się bardzo dobrze sprzedawały i w miarę legalnie można je było przywozić, także oczywiście nie w jakichś tam ilościach hurtowych, ale można było przywieźć sporo samochodem. Jeździłem na Węgry maluchem, a później jeździłem Skodą sto S. Skodą sto S lubiłem jeździć na Węgry, dlatego że po drodze w Czechosłowacji jeszcze wtedy, yy, czy, no taki to był akurat moment rozpadu, prawdę mówiąc, Czechosłowacji, można było zaopatrywać się w części do Skody. I były, były dostępne nawet do tych setek, części były dostępne i tanie, więc przy okazji można było sobie wyremontować samochód, a z Węgier przywieźć coś, na czym dało się zarobić. Więc jadę sobie tą Skodą powolutku, bo one jeździły tak <laughs> nie bardzo szybko. I z Krakowa do Warszawy, wyjadąc z Krakowa do Warszawy, na, że tak, obrzeżach Krakowa, no przeważnie stało sporo tak zwanych łebków, którzy zatrzymywali się, żeby podwieźć tam turyści, czy ewentualnie jacyś autostopowicze. No i zatrzymałem się i zabrałem ze sobą pasażera, faceta taka, takiego mniej więcej w moim wieku. Bo ja wtedy miałem, no, w dziewięćdziesiątym roku, no to ja już miałem trzydzieści sześć lat. Nie, w dziewięćdziesiątym roku to ja miałem trzydzieści jeden lat, no niecałe trzydzieści dwa. Młody jeszcze byłem.
No więc y, y, zabrałem tego, żeby mi było weselej, zabrałem tego człowieka i tak jedziemy sobie, rozmawiamy jak no normalnie w podróży, najczęściej o pogodzie i wiesz, i, i o, że tak powiem, o wszystkim i o niczym. No i pytam go, a skąd, skąd pan jest? A on mówi, z Lwowa jestem. No ja taki zdziwiony jestem. Mówię, przecież Lwów jest teraz w Związku Radzieckim. Tak. To skąd pan tak umie ładnie po polsku mówić? Nauczyłem się z telewizji. No miał akcent trochę wschodni, tak jak my tutaj na wschodzie, ale ogólnie pięknie mówił, z telewizji się nauczyłem. No byłem pod wrażeniem. No i tak podróż trwała długo, rozmawialiśmy na różne tematy. No i w końcu on pyta, czy, yy, czy nie chciałem pojechać do Lwowa. Ja mówię, tak, ale tam zaproszenie jest potrzebne. A ja mówię, ja jeździłem na Ukrainę, ale tam jeździłem na wschodnią Ukrainę, do Doniecka i okolic, ale tutaj chętnie bym pojechał, bo tych, tych tutaj zachodniej Ukrainy nie znam. No ale mówię, potrzebne zaproszenie. Nie ma problemu, ja panu wypiszę. No i tego, a jak to, dlaczego? To mówi, ja jestem kapitanem milicji i, i mam tu ze sobą te druczki, daje pan paszport, wypisał mi z paszportu dwie dane, wypisał gotowe, ostemplowane druczki, miał ze sobą cały bloczek na zaproszenia. No więc niezły, <laughs> niezły przekręciarz, myślę sobie, no ale fajnie, wiesz, wygląda to wszystko legalnie, więc mówię, już za podwiezienie nic nie brałem, zadowolony, mówię, że, że tak powiem, za kilka dni wsiadam w samochód i zasuwam do Lwowa zadowolony, że, że zobaczę Lwów, te stare polskie miasto, o którym słyszałem, jeszcze internetu wtedy nie było, ale ogólnie słyszałem z telewizji czy gdzieś tam z książek. No więc jadę do Lwowa, nie jest to daleko do Lwowa, wtedy jeszcze przez Rzeszów i Przemyśl jechałem, no ale mimo wszystko, no spory kawałek. No i Władek przywitał mi jak należy, mieszkał w bloku, duży blok, taki wiesz, że tak powiem, z wielkiej płyty, ale mieszkanie duże, ładnie w środku schludnie zadbane, czysto. No i wiesz, przyjęli, mieszkał z żoną, mieszkał z żoną i w tym mieszkaniu i z rodzicami. Z, nie pamiętam, czy jego rodzice byli, czy jej. W każdym razie mieszkanie duże, każdy miał swój pokój, nawet ja dostałem pokój, jak zajechałem. No i obiad czy kolacja, wiesz, ładnie, skromnie, ale czysto, elegancko. Piliśmy bardzo mało tam, akurat u niego dosłownie, wiesz, tylko symbolicznie dwa, trzy kieliszki. No i wieczorem Władek siadał, pianino w domu stało, siadał do pianina.
I pierwsze zdziwienie, że tak pięknie po polsku mówił, chociaż ta, jego rodzice, czy tam jej rodzice wtedy, to nie teściowi, jej rodzice i ona, to tak sobie trochę tylko po polsku. Natomiast on pięknie po polsku siadał do pianina i grał i śpiewał. No dosłownie byłem pod wrażeniem. Wszystkie piosenki z Wesołej Lwowskiej Fali, typu wiesz, tylko we Lwowie, te, bo gdybym się znowu urodzić miał, gdybym się <laughs> urodzić miał znów, to tylko we Lwowie. To taki przykład tej kultowej piosenki. No, pięknie grał, śpiewał, mówi, jutro pojedź, wezmę sobie wolne, jutro pójdziemy, oprowadzę cię po Lwowie. To on, Ukrainiec, no przynajmniej, wiesz, on nie mówił, że jest Polakiem. Nie, to prawdę mówiąc, szkoda, że nie, go nie spytałem, czy nie ma jakichś korzeni tych polskich. Nazwisko miał, znaczy Władek się nazywał, to Wołodzia, ale nazwiska niestety nie pamiętam, ale coś w rodzaju, wiesz, na pewno było yy, końcówka Szachidewicz, coś takiego, Icz końcówka była. No i yy, oprowadzę cię po Lwowie i rzeczywiście, yy, no, prowadzał mnie po Lwowie, wiesz, dużo, bo tak, pokazał mi kościoły, które były zabite deskami i przez szpary tylko zaglądaliśmy. Mówi, o, tu był magazyn zboża. To był już taki czas, że już w tym Związku Radzieckim się trochę, że tak powiem, zamieszania robiło, więc oni już tak nie inwestowali, wiesz, ani w budowle, czy w jakieś takie zakłady przemysłowe. Tu był magazyn zboża, te, no, kościoły nieczynne, ulice, ulice, y, nazwy po rosyjsku, ale na niektórych pokazywał znać jeszcze nazwy polskie. Popatrz, tu jest jeszcze zamazane farbą, ale można przeczytać, jak się nazywała ta ulica przed wojną. Pokazywał mi zakłady, gdzie były. Tu był tego browar Baczewskiego, przypuśćmy, pamiętam, bo coś, co związane z, z tym, z alkoholem, to ja dobrze zapamiętywałem wtedy. Ale alkoholu to były takie czasy, że w sklepach do kawiarni żeśmy zachodzili, ale to były takie czasy, że akurat był deficyt alkoholu. Mówię, no ładnie, i chodzimy sobie po starówce, wstępujemy na jakąś tam byle jaką kawę, lurę, bo nie było dobrej wtedy, i, ale nie można było wypić alkoholu, bo, bo nie było po prostu. Może to i lepiej, więcej zapamiętałem. Więc oby, te, już trochę, trochę pokazał mi Lwów, ale najbardziej zapamiętałem cmentarz Łyczakowski. Dlaczego? Bo cmentarza nie było. Teraz się tyle o tym mówi, rzeczywiście jest cmentarz odrestaurowany, ale w tym roku, to był początek roku dziewięćdziesiątego, nie było cmentarza, po prostu zarośnięte plac, zarośnięty zielskiem i tylko ta olbrzymia brama. Brama nie dała, mówi, po tym cmentarzu pojeździli czołka, czołgami ruscy i wszystko zniwelowali. Część cmentarza to była firma budowlana, taka jakaś rosyjska, tam stały maszyny.
Natomiast e, część to była porośnięte zielskim, takim, że tak po, po szyję i tylko ta brama wystawała. Mówi, zniszczyli cały cmentarz, natomiast bramy nie zniszczyli, bo się nie dało. Ona jest tak gruba, solidna, popatrz, znać taki yy, że uszkodzenie lekkie naokoło, mówi, zaczepili liną i chcieli tą bramę wywrócić, wiesz, to taka, mówię, murowana brama oczywiście, tam średnica jednego słupa to ze dwa metry albo więcej. No i w każdym razie bramy nie rozwalili, natomiast chodziliśmy po tym zielsku, po tych krzakach i pokazywał, przegarnia tam, wiesz, ziemię nogą, mówi, popatrz, jest płyta, nazwisko polskie. Można było odgarnąć ziemię i odczytać na niektórych płytach nazwiska jeszcze. No, byłem mocno zszokowany. No i później jeździłem tam wiele razy, to później zauważyłem, że fir- polska firma budowlana, która tam coś robiła, już w tamtych czasach były takie kontrakty i po godzinach, pracownicy po godzinach postanowili ten cmentarz troszeczkę porządkować. No i na koniec moich tam odwiedzin Lwowa to było już ze dwa czy trzy groby zrobione ładnie, że wyrwane krzaki, o tam znaleźli płytę, wiesz, tą płytę, wiesz, ustawili i kilka grobów już było zrobionych, ale bardzo precyzyjnie, dokładnie, ale tak, jakby, wiesz, własnym sumptem, bez inwestycji. No teraz jest to, z tego co wiem, to jest to odrestaurowane, ale wtedy no to było coś strasznego. Ulica, ta główna ulica Grodecka, zdaje się, się nazywa, to była austriacka kostka jeszcze i tak nierówna, bo tam wiesz, gruzawiki jeżdżą, tak nierówna, że ja pamiętam, że tłumik sobie urwałem w Skodzie. Jechałem bez tłumika któregoś razu, wiesz, że tak powiem, warczałem. Ludzie, jak przejeżdżałem przez wsie, to ludzie się oglądali, bo tak głośno warczała Skoda, tam nie było za bardzo gdzie naprawić to nawet. No więc trochę zwiedziłem Lwów, trochę poznałem Władka, a jeszcze opowiem o tym, że Władek był kapitanem milicji, inspektorem do spraw młodzieży, chodził po cywilnemu, ale miał broń. No i yy, opowiadał, jechaliśmy yy, tą windą na górę, bo to duży blok był, taki wiesz, oczywiście obskurny i na klatce schodowej yy, pokazywał mi takie, yy, że tak powiem, dziury po kuli. I mówi, wiesz, mówi, ta, kiedyś wracałem z pracy i mówi, tacy, tacy żule, menele zaczepili mnie, wiesz, młodzi, wiesz, na klatce schodowej, no tam, no w tamtych czasach było sporo tej, że tak powiem, tych takich rakitiorów.
Więc mówi, żeby, żeby się obronić, mówi, to wyjąłem pistolet i strzeliłem, wiesz, pod nogi im. I ta kula widać była, jak ry, rykoszetowała i pobijała tym, mogła rykoszetem mógł sam dostać. No ale ich przestraszył i nic mu nie zrobili. Może to byli zwykli, wiesz, chuligani, a może po prostu jak on był inspektorem od spraw młodzieży, to może coś sobie u nich nagrabił. Trudno powiedzieć. W każdym razie jeździłem tam wiele razy, już tak mówię, trochę w celach zarobkowych. U niego tylko nocowałem. Na początku żeśmy zwiedzali, a później to jeździłem tylko, żeby przenocować u niego i mm, tam był na stadionie, tak jak w Polsce był stadion dziesięciolecia, to tam na stadionie też się handlowało. I mm, na coś tam się sprzedało, kupiło, poza tym zatankow- można było zatankować paliwa. W tamtych czasach paliwo u nich było bardzo tanie i można było mieć pełny zbiornik, pełny zbiornik plus jeszcze jeden kanister. Plus do tego jakiś tam karton papierosów, dwie butelki wódki, bo wtedy było litr można przewieźć i już się opłacało jechać. Fakt, że to paliwo było straszne u nich. Pamiętam, któregoś razu wracałem z tego, z Lwowa, to dojechałem do domu na jednym cylindrze tylko, bo powypalały się zawory, wiesz, w trzech cylindrach i tak coraz słabiej, coraz słabiej i w końcu to, co zatankowałem, to wypaliłem po drodze, bo ona ledwo jechała, ta Skoda. Tam paliwo niskooktanowe i trzeba było zapłon przyspieszać, żeby to w ogóle jechało. No, ale, ale za to tanie było. No i opowiem właśnie, mm, dlaczego, yy, znaczy, dlaczego przestałem jeździć do Lwowa, ale zanim o tym powiem, to yy, tak, któregoś razu to był, yy, sprawdziłem w internecie, że zdaje się, że na pewno to był rok dziewięćdziesiąty, yy, ponieważ Władek był, mówię, wielkim fanem tych Szczepka i Tońka, tych, tych lwowskich baciarów, więc mówi tak, nie wiem skąd się dowiedział, wiesz, Tońko, czyli ten Henryk Fogiel-Fangiel, nazwisko prawidłowe, <clears throat> Tońko z Wesołej Lwowskiej Fali, jest akurat w Polsce, wrócił z Ameryki, <clears throat> bo w Polsce już się zmienił ustrój, on mógł legalnie wrócić do Polski, jest, mieszka w Warszawie i ten, to Tońko, Szczepko już nie żył. I mówi, ja mam taką prośbę, ja mu napiszę zaproszenie, on i tak pewnie nie przyjedzie, napiszę mu zaproszenie. Wyjął ten swój druczek, napisał zaproszenie, tam Henryk Fogiel-Fangiel, chyba tak to było. I mówi, no nie znam jego adresu, ale nam też wiedział o tym, że w Warszawie na Nowym Świecie jest Towarzystwo Przyjaciół Lwowa. Może Władek to był jakimś tym z rodziny lwowiaków przedwojennych, trudno powiedzieć. No więc, a teraz nie zapytam, bo kontakt mi się urwał z nim, powiem dlaczego.
Więc napisał mi te zaproszenie i wie, no to mieszkałem wtedy w Warszawie, nie ma problemu, zaniosę do, do tego towarzystwa. Żaden problem. No i tu jest właśnie taki, takie dziwne y, przeznaczenie, trudno jak to powiedzieć. Wracam z tego Lwowa, tam na granicy się dość długo stało. O, o, wiesz, o staniu na granicy to będzie oddzielny odcinek. O moich przygodach związanych z, z tym, z oczekiwaniem na przeprawę na granicy. No więc, ale tutaj akurat nie było jakoś tam tragicznie, przejechałem, stoję na granicy już po polskiej stronie, już było tak, wiesz, już dosłownie pamię- bardzo mi to utkwiło w pamięci, bo było akurat, akurat polska odprawa, bo już przejechałem i tak prawie wyjeżdżałem, włączyłem radio po naszej stronie, pierwszy program Polskiego Radia i w radiu jest ogłoszenie, to było rano, że zmarł Henryk Fogiel-Fangel, ten sławny Tońko z Wesołej Lwowskiej Fali. Aż mnie dreszcz przeszedł, mówi, kurczę, a ja dla niego zaproszenie wiozę. Ale, ale mówię, tak się bardzo, bardzo, że tak powiem, no zasmuciłem. Zasmuciłem się, ale ponieważ już miałem to zaproszenie, to zawiozłem do Towarzystwa Przyjaciół Lwowa na Nowym Świecie, oddałem tam kobietom, pamiętam, i powiedziałem, opowiedziałem o, o Władku, zostawiłem tak symbolicznie na pamiątkę te zaproszenie, no i, i okej. No i później byłem jeszcze kilka razy w tym we Lwowie u Władka i to był, mówię, rok dziewięćdziesiąty. W dziewięćdziesiątym pierwszym rozpadł się Związek Radziecki, więc w dziewięćdziesiątym roku jeszcze jeździłem i w dziewięćdziesiątym pierwszym jeździłem. No ale w którymś tam momencie wracałem od Władka, myślałem, że tak nasza znajomość będzie trwała wiecznie, ale mm, napisał mi nawet zaproszenie dla mojej córki, dla mojego chrześniaka. Jak, jak ostatni raz, jak jechałem z Lwowa, to miałem zaproszenie i dla siebie, dla córki i dla swojego chrześniaka Tomka. No i na granicy była, była bardzo, bardzo długa kolejka na granicy w Przemyślu, w tym, no znaczy, no tak, w Przemyślu to Medyka się nazywa u nich, w Medyce. I, i taka długa kolejka, że myślę sobie, no nie, tam wiesz, kilka dni stania, no że tak powiem, niech się dzieje co chce, nie będę stał w tej kolejce, jadę do Brześcia. Wzdłuż granicy jadę do Brześcia. Chociaż to było daleko, ale postanowiłem pojechać tą swoją skodzianką zatankowaną do Brześcia. No i jak przebiegała ta podróż, jak dojechałem do Brześcia, to już opowiem w następnym odcinku, tam już będzie troszeczkę, że tak powiem, trochę, troszeczkę nowości. A dzisiaj, żeby nie przedłużać, to na dzisiaj tyle. Dziękuję bardzo za oglądanie i do usłyszenia jutro.